Czym się pan zajmuje na co dzień?
Grejna zwłoka, grejna zwłoka.
Rana zwłokę, czyli że jednak sprawia mu to przyjemność.
Jestem dramaturgiem.
To, o czym pan teraz napisze?
To jest tak trudno w kilku słowach.
Dobry wieczór, Polska!
Jestem Karol, dla przyjaciół Carlos. Niech pan uprzejmie sprawdzi na bilecie, bo może jednak pańskie miejsce jest w innym przedziale.
Pan to pewnie nie ma pojęcia, jaka to frajda, coś tak stworzyć.
Istnieje etos artysty! Etos, kurwa!
Ach, dziewczyno, tyś jak biała mewa. M, E, W, A.
Konrad! Nie pękaj!
Pan może sobie udawać, ale pod płaszczykiem dobroczynności lansuje pan niskie treści w tandetnym opakowaniu.
Pamiętasz, dziewczyno, lato w Biłgoraju?
I zaraz będzie rym do raju.
Zabrałaś mnie wtedy na dwie noce do raju.
Zarobić, popić, poruchać, to mógłby być pański program wyborczy.
Czekaj, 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 to jest fajny refren, trzeba zapamiętać.